Wiesz, co on czuje, gdy patrzy, jak idziesz naprzód. Nie ma w tym tajemnicy. On ignoruje, ale nie odwraca wzroku. Kiedy postępujesz naprzód, on to zauważa. Odległość między wami się zwiększa, a dyskomfort staje się namacalny. Oddala się, ale jednocześnie jest przyciągany. Możliwe, że się odbudowujesz, tymczasem on śledzi, analizuje, zadaje sobie pytania, mamrocze. Prawda jest taka, że twoje życie wywołuje w nim niepokój. Próbuje to minimalizować, ale rzeczywistość jest jasna. Wpływ twoich wyborów odbija się w jego wnętrzu. Redefiniujesz to, co oznacza postępowanie naprzód i to go konfrontuje. Zmuszanie do zmiany kogoś innego jest bezcelowe. To, co on czuje, jest jego odbiciem i tego połączenia nie da się łatwo zerwać. Więź trwa, podczas gdy ty podejmujesz decyzję. Podejmujesz pewne kroki, ale on wciąż obserwuje. Cykl trwa dalej. Ty żyjesz, a on obserwuje. Ty decydujesz, a on się waha. To, co dzieje się w jego wnętrzu, jest konsekwencją twoich działań. To nie współczucie ani miłość. To tylko echo tego, co ty reprezentujesz. Podczas gdy ty postępujesz naprzód, on pozostaje tam, na emocjonalnej kolejce górskiej, której nie kontrolujesz. I to nie jest twój problem. Prawdziwym wyzwaniem jest uświadomienie sobie, że ta dynamika istnieje, ponieważ ją podsycasz. Stanie w miejscu to nie tylko brak ruchu, to wybór. A ten wybór może stać się twoją pułapką. Twoja rzeczywistość została już przedstawiona. On obserwuje, ale jego spojrzenie jest matowe. Nie widzi jasno, jedynie odbija potrzebę kontroli. Każdy krok, który stawiasz na swojej drodze, jest zagrożeniem i destabilizuje go. Podczas gdy ty budujesz mury pewności siebie, on stara się uchwycić fragmenty połączenia, które jeszcze pozostały. Możesz czuć napięcie w powietrzu, jak napięty drut przed zerwaniem. Za każdym razem, gdy się uśmiechasz, on czuje ukłucie. To nie jest radość z twojego powodu, to strach przed utratą. On wie, że się zmieniasz, a to jest nieskończenie bardziej intensywne niż jakiekolwiek więzi emocjonalne, które kiedykolwiek mieliście. Twoja przemiana rozbrzmiewa echem w jego myślach. Próbuje uciszyć to, ale prawda jest taka, że to, co teraz reprezentujesz, jest lustrem wbitym w jego wizerunek. Kiedy wstajesz, on czuje się coraz mniejszy. A co on robi? Zanurza się jeszcze bardziej w swoich niepewnościach, w swoich bezpodstawnych usprawiedliwieniach. Jego zachowanie to błędne koło. Kłamie sobie, wierzy, że cisza jest ochroną, ale cisza to ogłuszający krzyk. Obserwuje z daleka, a ty tu idziesz naprzód, nie oglądając się za siebie. Rzeczywistość jest twarda, nie ma współczucia, gdy chodzi o zranione ego. To wszystko jest kwestią percepcji i strachu. Ty teraz rozumiesz, że życie wymaga ruchu, że pozostanie w cieniu nie jest opcją.
On z drugiej strony pozostaje w strefie komfortu, wierząc, że bezruch może zachować wszystko tak, jak jest. To go powoli pochłania, podczas gdy jego własna historia rozwija się w nowych kierunkach. Każdy twój wybór jest ciosem dla jego zniekształconej logiki. Oczekiwanie, że wrócisz do tego, kim byłaś, napędza cykl próżnych nadziei. Jest tak uwięziony w tym wzorcu, że nie zauważa, że tworzy jeszcze większą barierę między wami. Nie jesteś już skłonna wracać, a to tworzy przepaść, a nie most. Podczas gdy idziesz naprzód, rośniesz w samowystarczalność. On projektuje swoje frustracje. Relacje nie polegają na posiadaniu, ale na dzieleniu się. I w tym dzieleniu się całkowicie zawodzi. Za każdym razem, gdy się afirmujesz, wystawiasz go na to, kim naprawdę jest. Obserwatorem w twoim życiu, kimś, kto tylko obserwuje bez działania. Echo twoich decyzji rozbrzmiewa w jego samotności. Im bardziej się oddalasz, tym bardziej oczywiste staje się, że nie może dotknąć twojej nowej rzeczywistości. On odczuwa ból, ale nie na sposób, w jaki byś sobie życzył. Dla niego to rana zadana sobie samemu, konsekwencja jego wcześniejszych wyborów. Wybrał stagnację, podczas gdy ty postanowiłaś się rozwijać. Ale nie ma tu miejsca na żal. W końcu zrobiłeś to, co było konieczne. Teraz on przeżywa tę wewnętrzną walkę, tę cichą batalię z własnym wizerunkiem, który ty mu ukazałaś. Więź się nie zrywa, ona przekształca się w ciężar, który on nosi, brzemię, którego nie potrafi się pozbyć. W tym czasie ty żyjesz swoim życiem. Masz swój własny rytm, swoje własne aspiracje, swoją własną przestrzeń. To, co on czuje, nie powinno dyktować twoich działań. To nie jest twoja odpowiedzialność. Jeżeli nie potrafi poradzić sobie z tym, kim się stałaś, to jego sprawa, nie twoja. Poszukiwanie zrozumienia nie jest obowiązkiem. Nie musisz się tłumaczyć, nie musisz uzasadniać swojego rozwoju. Zrozumienie jego uczuć to podróż, którą on musi pokonać samodzielnie. I kiedy w końcu przestaniesz karmić tę dynamikę, zrozumiesz, że jedyną rzeczą, która cię trzymała, było to zniekształcone postrzeganie. I to jest kluczowy punkt. Zaakceptowanie tej prawdy może być bolesne, ale nie jesteś odpowiedzialna za cienie, które on nosi. Decyzje, które podejmujesz, tworzą nową przestrzeń. Ta przestrzeń nie jest miejscem oczekiwania, a polem działań. Trwanie w miejscu to wybór. On pozostaje w tej pułapce, podczas gdy ty zmierzasz w kierunku nieznanego i to go skonfrontuje. Nie jesteś w stanie zmienić tego, co on czuje, tak jak on nie może zmienić tego, kim się stałaś. Rzeczywistość już została pokazana. W rzeczywistości to, co teraz przeżywasz, jest odzwierciedleniem. Odzwierciedleniem wyboru, który został dokonany. Postanowiłaś być kimś więcej niż tylko oczekiwaniem.
Mogłabyś być wspomnieniem lub żalem, ale wolisz być bohaterką własnej historii. I ta decyzja pozostaje. Z każdym mijającym dniem on będzie tam, uwięziony we własnym umyśle, podczas gdy ty błyszczysz intensywnie na swojej nowej drodze. W pewnym momencie może zdecydować się uwolnić od tego ciężaru, ale ta decyzja nigdy nie będzie twoja. I to jest naga i bolesna prawda. On jest sparaliżowany, ale nie bezładny. Umysł kręci się jak zardzewiała maszyna, szuka powodów, usprawiedliwień, tego, czego można się chwycić, by nie ulec nowej rzeczywistości. Każda myśl jest cierniem. Ty reprezentujesz wolność, której nigdy nie rościł sobie prawa i to go pochłania. Podczas gdy ty żyjesz w żywych kolorach swojego życia, on topi się w szarości strachu. Wspomnienia stają się pułapkami. Wspomnienia wspólnych śmiechów teraz rozbrzmiewają jak samotne lamenty. Coś, co kiedyś było towarzystwem, zmienia się w ciężar. Twarze wokół niego są rozmazane, a każda interakcja jest przypomnieniem o rosnącej między wami odległości. Obserwuje innych. Każdą szczęśliwą parę, każdą szczerą przyjaźń. A co czuje? Zazdrość. Nie za to, co mają, ale za to, co stracił. Tworzy historię o tobie. Wymyśla narracje, które nie mają już miejsca w twoim życiu. Dla niego jesteś wciąż dziedziczką przeszłości, której nie może porzucić. I to go więzi. Każdy twój krok w nową stronę przybliża go do otchłani. Ty jesteś płomieniem, a on cieniem. Podczas gdy ty błyszczysz, on skrywa się w ciemności. Co mogło być lekcją, staje się ciężarem, szuka pocieszenia w dawnych obietnicach, ale te już nie mają wartości. Stałeś się dla niego obcym w swojej własnej historii. I ta przemiana nie daje mu spokoju. Z każdą twoją wiadomością, którą otrzymuje, przeżywa wir emocji. Rozważa, waha się. Odpowiedzi się piętrzą, ale pozostają w jego gardle. Komunikacja staje się szachową partią, da, przesuwa pionki, ale nigdy nie posuwa się naprzód, a ty? Ty już grasz inną partię. Nie ma już dla niego miejsca w twoich zasadach. Żyjesz w erze odkryć. Świat otwiera się przed tobą z nieskończonymi możliwościami. Nowe twarze, nowe zainteresowania. On tylko obserwuje, niezdolny się poruszyć. Prawda jest taka, że twoja transformacja nie tylko jego dotyka, wywołuje lawinę niepewności. Nie jesteś już jego kotwicą. Teraz jesteś łodzią, która pływa po nieznanych wodach. A gdy ty płyniesz dalej, on pozostaje uwięziony w tym, co było. To bolesne, to korozyjne, ale to prawdziwe. Z każdym twoim postępem on czuje się mniej wart niż wcześniej. Zaczyna się zastanawiać, co zrobiłem źle. A odpowiedź jest prosta. Stał w miejscu. Traci kontakt z samym sobą.
Zniekształcony obraz tego, czym powinien być, motywuje go do szukania powodów w cieniu. Próbuje przypomnieć sobie, co naprawdę jest ważne. Esencję tego, co było słodkie między wami, prostotę chwil, które stały się duchami. Ale teraz wszystko jest skomplikowane, wszystko jest wspomnieniem przefiltrowanym przez ból. Echa miłości stały się krzykami rozpaczy. To, co było domem, zamienia się w pola bitwy, niekończącą się wewnętrzną walkę. Nie ma powrotu. Droga, którą wybrałaś, nie ma odwrotu. I on o tym wie, ale nie akceptuje tego. Z każdym twoim śmiechem, który do niego dociera, kawałek jego serca się łamie. Pragnie, żebyś za nim tęskniła, ale też boi się, że to się stanie. Dwuznaczność dominuje jego myśli. Chce, żebyś poszła naprzód, ale jednocześnie tęskni za jak się masz, które nigdy nie nadejdzie. To oczekiwanie staje się kolejną formą więzienia. Z każdym dniem przepaść między wami się pogłębia. Ty stajesz się latarnią morską, a on rozbitkiem zagubionym na wzburzonym morzu. Światło, które emitujesz, nie jest obietnicą, jest przypomnieniem o braku tego, co mogło być. Czego on nie dostrzega, to że to światło, choć odległe, jest dostępne, ale decyzja o ruchu musi być jego, a odmowa staje się błędnym kołem. Nie powinnaś być powodem swojej zmiany, a kiedy w końcu przestaniesz szukać potwierdzenia swojej wartości w jego obecności, zobaczysz, że prawdziwa ewolucja następuje w braku potrzeby. On nie może już być twoim punktem odniesienia. Gdy ty rozkwitasz, on musi stawić czoła swojej własnej suchości. Wzrost nie jest konkurencją, jest stanem bycia. On tkwi w iluzji, że wrócisz. Oczekiwanie skazane na niepowodzenie, bo już postanowiłaś być architektką swojej przyszłości. To, co on teraz czuje, nie powinno determinować twojego tempa. I to jest trudna do zaakceptowania prawda. Jego transformacja zależy tylko od niego. Odpowiedzialność za jego dobrostan emocjonalny nie musi spoczywać na tobie. On nosi ciężar, a ten ciężar jest wynikiem jego własnych wyborów. Nie jesteś odpowiedzialna za jego słabości. Rany, które on gromadzi, muszą być przez niego leczone. W miarę jak się oddalasz, odsłania się nowa wolność. Wolność, która wymaga odwagi, zarówno twojej, jak i jego. Ale rzeczywistość jest jasna. Podczas gdy ty idziesz w kierunku swojego autentycznego ja, on musi stawić czoła odbiciu tego, kim nie udało mu się stać. Ta walka nie jest twoja. Nie ma potrzeby uzasadniania swojej ewolucji. Nie musisz dostosowywać się do oczekiwań, jakie on narzuca. Jesteś protagonistką swojej historii i naga prawda pozostaje. Wybory, które teraz podejmujesz, kształtują życie, które nadejdzie. Cienie, które on nosi, nie muszą już być częścią twojej narracji. Już dokonałaś wyboru. I to jest wszystko, co się liczy. Wybór, który podjęłaś, otwiera nową ścieżkę. A ta ścieżka jest pełna odkryć. Zaczynasz rozumieć, że każdy krok w kierunku nieznanego jest sposobem na ponowne odkrycie siebie.
To nie są tylko nowe doświadczenia, to są okazje do redefiniowania swojej istoty. Śmiech, który wcześniej był wspólny, teraz odbija się echem w różnych kontekstach, otoczony nowymi kolorami i wrażeniami. On pozostaje, cichy obserwator, a każdej nowej interakcji towarzyszy nostalgia. On obserwuje, ale widzi zniekształconą wersję tego, kim byłaś. Przeszłość jest ciężarem, który on nosi, a ty z drugiej strony przekształcasz się w coś pełnego energii. I to go dręczy. Dla niego jesteś żywym wspomnieniem tego, co mogło być, czym on nie potrafił się stać. Wspomnienia się nie rozpadają. One pozostają, ale teraz są filtrowane przez twój wybór. Za każdym razem, gdy dzielisz się chwilą, osiągnięciem, on znów przeżywa to, co czuł. Ale to nie jest szczęście. To gorzka mieszanka pragnienia i żalu. Pragnie, żebyś tęskniła za tą więzią, ale prawda jest taka, że znalazłaś nowe związki, które już od niego nie zależą. Twoja ewolucja wzbudza w nim pierwotny strach. Próbuje ignorować, ale nie potrafi odwrócić wzroku. To, co zrobiłaś ze swoim życiem, konfrontuje go z jego własnymi wyborami. Podczas gdy doświadczasz wolności, on tonie w cieniach wątpliwości. Kontrast między wami staje się jeszcze bardziej wyraźny. Każdy twój uśmiech jest okrutnym przypomnieniem, że życie toczy się dalej, nawet bez jego obecności. Szuka pocieszenia w starych obietnicach, w iluzji, że wszystko może wrócić do dawnego stanu. Ale to jest zniekształcony obraz, a on nie zdaje sobie sprawy, że oczekiwanie już nie jest częścią twojej narracji. Zaczęłaś opowiadać nową historię, która jest wyłącznie twoja, a to, co on czuje, nie jest twoim problemem. To jest jasność, którą osiągnęłaś. Ciężar oczekiwań, które on tworzy względem tego, jaka powinna być wasza relacja, jest przytłaczający. Podczas gdy ty podążasz naprzód, on kurczowo trzyma się przeszłości. Dysonans między rzeczywistością a oczekiwaniami jest namacalny i odzwierciedla się w waszych interakcjach. Kiedy odpowiadasz na wiadomość, on czyta między wierszami. Każde słowo staje się wewnętrznym polem bitwy. To, co mogłoby być przyjacielską wymianą, przekształca się w emocjonalny dylemat. On tka historię w swojej głowie, wyobrażając sobie, że być może wciąż jest dla niego miejsce w twoim życiu, ale już nie musisz usprawiedliwiać swojej nieobecności w jego świecie. To prawda, która może być bolesna dla was obojga, ale jest konieczna. Nie jesteś już kotwicą w burzy. Jesteś statkiem, który żegluje po spokojnych wodach, a podczas gdy on ogląda życie przez ekran, to on naprawdę traci. Bo stałaś się główną bohaterką swojej własnej historii, a twoja narracja nie obejmuje potrzeby zdobywania potwierdzeń. Z każdym pewnym krokiem, który stawiasz, on tonie coraz bardziej w swoich niepewnościach. Nie pozwala sobie zobaczyć, że jego niezdolność do działania jedynie podtrzymuje ból. Czas mija, a on pozostaje uwięziony w swojej mentalnej pułapce. To, co kiedyś było lekkim towarzystwem, teraz stało się ciężarem. Każde niewypowiedziane słowo to bariera, która rośnie. Wyobraża sobie scenariusze, w których moglibyście się ponownie spotkać, ale te marzenia to tylko fantazje. Nie zdaje sobie sprawy, że te mentalne konstrukcje nie są częścią twojej nowej rzeczywistości. W miarę jak ty się odnajdujesz na nowo, on rozmywa się w swoich własnych cieniach. Jego przyjaciele, te rozmazane twarze wokół niego, to nieustanne przypomnienie o tym, co zostało utracone. Próbują uratować to, co z niego pozostało, ale to, czego on najbardziej potrzebuje, to odnaleźć siebie. Samotność staje się stałym towarzyszem, a towarzystwo to składa się z żalu i niewykonanych wyborów. Podczas gdy ty eksplorujesz nowe emocjonalne pejzaże, on pozostaje przywiązany do tego, co już było. Każde nowe połączenie z tobą wzmacnia echo jego własnej stagnacji. Lśnisz intensywnie, podczas gdy on tonie w swoich lękach. Porównania stają się nieuniknione. To błędne koło, które powoli go niszczy. Pewnego dnia może znajdzie drogę, by uwolnić się od tego ciężaru. Ale na razie odmawia zobaczenia, że zmiana musi zacząć się w jego wnętrzu. To, co reprezentujesz, to latarnia, która może prowadzić, ale decyzja o ruchu należy wyłącznie do niego. Problem nie leży w tobie ani w tym, co zrobiłaś. Leży w nim i w barierach, które zbudował. Ta dynamika nie musi istnieć. To wzór, który utrzymuje się tylko dlatego, że on z uporem go karmi. Nie ponosisz odpowiedzialności za jego zagubione uczucia. Każdy krok, który stawiasz w kierunku swojego autentycznego ja, to forma powiedzenia, że nie wrócisz do przeszłości. On musi zmierzyć się ze swoimi niepewnościami, a to bitwa, którą musi stoczyć samotnie. W ten sposób przepaść między wami nadal rośnie. To, co on czuje, nie musi dyktować twoich działań. Już zdecydowałaś być architektką własnej przyszłości i ta prawda jest niepodważalna. Ciężar jego oczekiwań nie powinien już więcej kształtować twoich wyborów. Dokonałaś już swojego wyboru i to jest wszystko, co się liczy.